Hejka, tu Sandzia, a dzisiaj vlogmas numer 3. I dzisiaj będziemy dekorować pokój, robić jedzonko i robić trening. A właściwie już to wszystko w sumie zrobiliśmy, bo przywitanie nagrywam na sam koniec, jak już jesteśmy na siłowni. Także zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę i oglądać wszystkie vlogmasy. A to nie jest jakoś krzywo? Witajcie widzowie. Wstaliśmy i będziemy zaraz się ogarniać i sprzątać pokój. Tylko tak mi się nie chce. Poleżałabym, ale no, trzeba coś porobić. Chłopcie, pomożesz mi sprzątać?
Nie.
Mhm, dzięki. Ja lecę nałożyć odżywkę na włosy i widzimy się później. Teraz będziemy grać sobie w LOLka na telefon.
Wild Rifta.
Wild Rifta. No pewnie niewtajemniczeni nie wiedzą, że Wild Rift to LOL na telefon, więc lecimy grać.
Mhm.
Już się umyłam i teraz czas na śniadanko, więc przechodzimy do robienia jajecznicy. Proszę. Śniadanko.
Dzięki.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Siema widzowie.
Siema widzowie.
My właśnie będziemy sprzątać pokój i teraz wam pokażę przed. No.
Dobra.
Syf. I nie ma świąt. Ale zaraz będą święta.
Nagrywamy Reelsa, moi drodzy, jak coś.
Co ja mam zrobić?
Widzowie, zrobiłam napisik, tylko patrzcie, to jest my, a to jest W, ale wzięłam to jako my, bo nie mogłam znaleźć my. Znaczy myślałam, że to my, ale się okazało, że to nie my. I co, zmieniać to? Chyba dziwnie wygląda. Czy nie?
Za duża świeczka, pokaż. Ona pachnie?
No nie, to jest taka ozdobna.
Tak? Na pewno jest to niedziałające.
No bo to nie tak działa, dziubas.
No jak?
To nie jest przyklejone. To się nakłada.
A to się nakłada. No jak to mi tak podałaś?
Tak. Nie, ja ci podałam trzymając od dołu.
No to czemu mi nie powiedziałaś, żebym to trzymał?
Zobacz, co teraz zrobiłeś.
Chuj, ta taśma, kur... Nie da się nic na nią przykleić nawet. No, że na taśmie się nic nie dało przykleić. No nie da się, no bo to niczego nie klei. Zajebiście, widzowie.
Kurna, teraz, bo tutaj była ta świeczka i teraz ten wosk się tutaj wszędzie.
No zrzuć na ziemię, przecież wkurzać. No.
No tak, ale się tutaj rozten.
Dobra, bez przesady. Weź, ty masz taki syf miałeś w pokoju i teraz ci wosk przeszkadza.
No tak, no bo ja Już to zrobiłam, no to bez sensu, że się je znowu pobrudziło.
No przecież wiadomo, że zaraz będzie znowu syf. Już tak nie będziesz sprzątać codziennie.
No i co?
<laughs> To będzie syf.
No i co?
I gówno.
No i po co mi tak mówisz?
Będziemy myć od nowa. Kocham cię, brzdącu. No co ty taki smutny brzdąc? Co się stało? Będziemy gówno? No przecież ty mi też tylko opowiadasz.
No ale jak jest śmiesznie. A mi teraz nie było śmiesznie.
Ojejku, ojejku. Jaki. Dzisiaj nie było śmiesznie.
Nie.
Nie, nie śmiał się.
Nie, nie śmiej się.
Nie było ha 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 ha.
Nie. Powiem coś widzom śmiesznego.
Mhm.
Bo ostatnio na odcinku kupiliśmy taką, a ja rok temu miałam identyczną, też z Pepco, tylko...
Aha, tylko srebrną.
Tak, a nawet nie ogarnęłam, że miałam identyczną.
A ja właśnie coś kojarzyłem, że miałeś podobną.
No, ja w ogóle się zastanawiam...
Ale ta jest chyba trochę większa.
Nie.
A nie.
Są identyczne.
No. Jak to zakładamy?
Bo czy to starczy na jakby przód i tył?
No na pewno.
A czemu od góry?
No czemu nie od góry?
No ja zaczynam od dołu.
No tym. Od dołu?
No.
O, od tego trzeba zacząć.
No.
No to masz. Jak dla mnie to starczy i na przód, i na tył.
No też mi się... I co? Tu? Mówisz, że będzie przód?
No, no.
Tu?
Tak.
Okej. No dobra. No i co?
No i bombki.
No i powieś swoją bombkę. <laughs> I moja.
A jak coś tam, my ubieramy tylko przód choinki, jak coś.
No tak.
Jakby widzowie się zastanawiali.
A ktoś robi inaczej?
No ja na przykład w domu mam całą choinkę ubraną. No tak.
Serio? Ja zawsze tylko przód, ewentualnie bok.
No ja wiem. No ja wiem. No ja w domu mam całą ubraną.
Lol. Przecież nas z tyłu nikt nie widzi.
No ale żeby była ładna. A wy widzowie jak ubieracie choinkę całą? W sensie przód, tył i boki, czy tylko przód jak Sandra Grabarczyk?
<laughs> O, tu mam taką dużą.
Dajcie znać w komentarzu. O. No.
O, no.
No i tutaj jakby są różne kolory, w sensie wzory, więc staraj się, żeby nie były jakby obok siebie takie same.
Mhm. Tak, ja wiem.
No i u ciebie zawsze choinka jest jakby we wszystkich kolorach świata, a u mnie choinka jest jednokolorowa.
No. Nudna.
Elegancka.
Nudna, widzowie, nudna.
Elegancka.
Nudy. Nudy na streamie.
Tam. U babci zawsze miałam kolorową.
O.
O! Co ty robisz?
Widzowie, sokół.
<laughs> Co?
Sokół będzie tutaj miał gniazdo.
Ale to może wyżej, żeby se siedział. Gdzieś se siedział czy coś. O, żeby go było widać.
Siedź tu. Siedź tu, on dzioba nie ma, ty.
Cicho, bo mu odpadł.
Dziób mu odpadł. O, to moje.
A tu jest z dziobem.
O, to jest z dziobem kolega jego.
<laughs>
Ten wasz bogaty kolega, co się chwali wszystkim.
Że ma dziób.
Że ma dziób. I co? I hejterzy powiedzą, ale chujowa choinka. Na pewno taki hejter będzie. A ja wam powiem tak.
Co?
Zajebista choinka.
No zajebista.
Na to myślisz, że nikt tak nie powie, że chujowa?
Nie.
Na pewno jakiś hejter przyjdzie i tak powie.
Hejter świąteczny.
Tak, jakiś Grinch?
No.
Jak się nazywa ten zielony?
Grinch chyba.
Grinch.
No. No, a tu jest za dużo się dzieje chyba. Nie, tu się za dużo dzieje.
Zajebiście się dzieje. Musi się dużo dziać, muszą być dymy.
<laughs> Tu się za dużo dzieje!
O, łańcuch za 40 koła.
Nie, nie, no weź ten łańcuch.
Łapcie widzowie, to za was. To też jest dla widza. I to. To nawet nie wygląda jak dymy, tylko że za dużo jest po prostu tych rzeczy.
Co?
No.
Gdzie?
No tutaj jest porządku.
Nie! Tu się... Nie, tu coś trzeba zrobić, bo zobacz.
No zajebiście, trzy inne bombki.
Nie, no ale to dziwnie wygląda. O, już lepiej.
Ja czubek kładę. Ja widzowie. Nie no, razem.
A, jak romantycznie.
O!
O! <laughs> Jep, weszło. Choinka na miejscu.
Uroczyste zapalenie choinki.
Jej! Widzowie! A co ta gwiazdka taka? To gdzie jest przód w końcu, że ta gwiazdka jest w inną stronę?
Co? No się może przekręciło. Proszę.
O, no i pięknie. Brawo!
Kupcie. <laughs> Jak ci się podoba pokój?
Zajebisty jest pokoik, widzowie. Zobaczcie, można tak sobie leżeć.
Mhm.
O.
Mhm.
Iść kurwa spać.
<laughs> Otwieramy kalendarze. Chodź, no chodź.
Widzowie, ja wstanę dopiero jak tu będzie 100 lajków.
<laughs> To chyba nie wstaniesz.
No przykro mi widzowie, musicie dobić 100 lajków i wtedy wstanę.
To dobijajcie, żeby wstał i otworzył ze mną kalendarze. Lecimy z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Otwieramy ósmy. Mam. A ciekawe jaki smak. Hm? Chcesz?
Nie.
Jabłko cynamon. Dobra.
Mhm.
Lecimy z kawusią. Mamy ósemeczkę. Uwaga, co?
Zgaduję smak, a ty? Smak to będzie ciasteczka.
A był piernikowy?
Nie.
To ja wstawiam piernikowy. Uwaga. <gasps> Ja pierdzielę!
Czekoladowo-miętowa.
Ja to piję. Normalnie. To jest mój smak, widzowie. Ja kocham czekoladę z miętą. Dobra. Największy kalendarz. Uwaga. Czy będzie coś, co chłopcio by zjadł?
Pewnie nie.
No, a może będą precelki jakieś albo orzeszki?
Mhm.
8.
To jest ósemka.
Co obstawiasz?
Tutaj może być wszystko, ale obstawiam, że to będzie jakiś baton.
A ja obstawiam orzeszki.
Okej.
Granola.
To trafiłem.
Czemu?
Bo powiedziałem, że będzie granola.
Powiedziałeś baton.
Ja zmontuję to tak.
Ale ja montuję. Jasne.
Ja obstawiam, że będzie granola.
Chłopcio! Ty oszuście. Kalendarze otwarte. Także widzimy się potem, ziomeczki.
Widać mnie? Widać. Robimy obiad, widzowie.
Jaki?
A jaki robimy obiad? Bo nie pamiętam.
<laughs> Spaghetti.
Spaghetti robimy. Łapka w górę. Wyobraźcie sobie, że żongluję, widzowie.
Ja sobie wyobrażam.
Patrz. A? A? Nie widać, że...
No.
Tada!
Jezu, mozzarelli. Myślałam, że tu też wrzucisz, czy nie?
Nie.
Okej.
Jestem wielki chłop.
Dobrze. Co?
Krzywo. Dostanę też krzywo. Idziemy jeść.
No to jedzonko już gotowe, jak widzicie piękne, mozzarella się rozpuszcza, jest gituwa. My idziemy jeść i pewnie będziemy oglądać YouTubka. I później pewnie się widzimy na siłowni?
Pewnie tak.
Pewnie tak. Także do zobaczenia za chwilkę.
Sandra powiedziała, że wam tego nie nagrywać, ale ja wam nagram. I zbieramy się na siłkę.
Nic nie mówiłam.
Także tutaj jest Sandzio G.
Przecież nic nie powiedziałam.
Tak mówiłaś.
Gadasz.
Wiesz tak, no nie nagrywaj tego dla tych widzów.
Co?
Bo podobno nie zostawiacie łapek w górę.
<laughs> No mogliby dać więcej.
To prawda? No właśnie, także teraz wszyscy zostawiamy łapkę w górę pod tym filmikiem. I subskrypcję
Dla mnie.
dla Sandry. A my idziemy ciężko trenować. Albo widzimy się już na siłce.
Na siłce.
Na siłce?
Na siłce.
To poczekajcie. Chodzi o to, że muszę was umyć, moi drodzy. Umyć. Jesteście kurwa brudni, nie myjecie się. Witamy na siłowni, widzowie. O, co tak blisko?
Witamy. Witamy. No, idziemy ćwiczyć.
No.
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 Nara.
Nara.
Fema, highly call me. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Zostaw łapkę w górę. No i na razie.